Tak, musimy dobić targu. O, hej, maluchu, tatuś po ciebie przyszedł. Słodziak. O, hej, fuj, ale biedne dziecko. Och, słoneczko mamusi, jak się masz? O rety, nie płacz. Mamusia już tu jest. Wszystko będzie dobrze. Córka bogaczy i syn biedaków. Pora dorosnąć. Dodamy im kilka lat. No i proszę, tak lepiej. Ciekawe, jak się miewają. Wiem, co zrobimy. Wyślemy ich do szkoły. O, ta szkoła wygląda nieźle. Będzie fajnie. O, szczęśliwy numerek! Proszę, Lizzie, to chyba pokój, który nam przydzielono. O, mój ochyda! Rozejrzyj się, co za burdel? To jakiś żart! Powinno się go zburzyć. Nie, nie, nie. Chyba nie myślą, że będziemy tu mieszkać. Jest okej! Fuj, serio mu to nie przeszkadza? Pewnie dlatego, że jest biedny. Patrz, tu jest miotła! Wystarczy tu posprzątać! Pajęczyn można przecież łatwo się pozbyć. Sporo tu śmieci i gratów. Wystarczy je wyrzucić. O, ściągnę ze ściany te gazety. No, już zaczyna to wyglądać nieco lepiej. Do śmieci. Skąd tu tyle liny? Zrobię sobie miejsce do spania. Ach, ale przytulnie. O, Lizzie, jak coś, to sporo tu miejsca. Podzielę się. Ta, nie, dzięki. Sama nie będę tu sprzątać. Halo? Tak, musisz mi tu z czymś pomóc. Dzień dobry. Zamawiała pani sprzątanie? O. Huh? Chwila. Wygląda jak Liam. Nieważne. Ty, posprzątaj proszę tę część pokoju. Jasne, no problemo. O, myśli, że na niego lecę. Ważne, że robi swoje. Ktoś chyba powinien wyrzucić te śmieci. O! Przepraszam, skończyłem już sprzątać. O, racja, pieniądze. Wszyscy chcą kasy. Nie rozumiem. Tak czy siak, proszę, za sprzątanie. O, chcesz więcej? Ach, no dobra. Proszę. Myślę, że powinno wystarczyć. A teraz już idź. Muszę gdzieś zadzwonić. Tak, proszę go tam postawić. Idealnie. Ach, możecie już iść. O, urządziłaś się. Ładnie. Ładnie mi w tym kolorze. Kwadratowe czy okrągłe? Możesz przestać, dość już pedi na dziś. No dobrze, chyba pora zacząć dzień. Och! Nie! Umieram! To mój koniec! Aha! Moja stópka! Nie!
Umarłam? Nie mogę tak dłużej! Dlaczego akurat ja? Proszę mnie ocalić! Jestem w agonii! Więc chodzi o mały palec? Proszę coś zrobić! Jasne, jasne. Niech no się przyjrzę. To powinno pomóc. Teraz przykleję plaster. Nie mogę na to patrzeć! Już lepiej? Nie. O, okej. Proszę, musi się pani teraz dobrze odżywiać. O, moje ulubione! Powachluję panią trochę. Zimno mi. Nie mogę się ogrzać. O, nic dziwnego, mam gorączkę. Muszę coś wymyślić, żeby szybko wyzdrowieć. O, może kupię jakieś leki. Powinny pomóc. Tyle nie wystarczy. Leki są drogie. Może mama mi pomoże? Hej, mamo! Wow! Jak się tu dostałaś? Och, skarbie, czuję, kiedy jesteś chory. Patrz, przyniosłam apteczkę. Zaraz cię wyleczymy. Najpierw herbatka. Już jest gotowa do picia. Posłuchaj, wiem, że nie lubisz herbaty, ale musisz to wypić, żeby wyzdrowieć. O, mamo! Ta herbata zabije mnie wcześniej niż gorączka. Teraz ziółka. Och! Od razu się czuję zdrowsza. Proszę bardzo. Przecież przez to ta herbata będzie jeszcze gorsza. Brawo! Pij, pij. O, już wiem. Zrobiłam ci zupkę. O nie! Nie znoszę tej zupy! Gadasz głupoty. Otwórz buzię. No dalej, to dla zdrowotności. Wspaniale. Słoneczko mamusi. Co jeszcze? O, no tak, jabłko. Wypoleruję je trochę. Hm? Och, mój słodki skarbek właśnie zasnął. Przykryję go, żeby mu było cieplutko. Kupiła to? Uff, chyba tak. Mam nadzieję, że jesteście gotowi na sprawdzian z plastyki. Do dzieła. Sprawdzimy, ile się nauczyliście. Ha? Co do... Nie mam tu nic więcej? No nie, mam przy sobie tylko jedną kredkę. I to nie naostrzoną. O, patrzcie na przybory Lizzie. Tyle kolorów i różnych innych rzeczy. No nic, musi mi to wystarczyć. O, chwileczkę, może mam trochę kasy. No tak, jestem spłukany. Zaraz, zaraz, może w śmietniku coś znajdę. Sprawdźmy, co my tu mamy. Huh? Co robi Liam? Hej, znalazłem patyczek po lodzie. Można go użyć. Okej, wziąłem z szafki silikonową formę. Wleję do niej wodę i dodam barwnik spożywczy. Wymieszam, żeby się ładnie połączyło.
Super! Teraz dodam inne kolory. Pora powkładać w nie patyczki. Muszą stać prosto. I do zamrażarki. Wspaniale! Zamarzły, więc można przejść do kolejnego kroku. Okej, sprawdźmy, czy te lodowe kredki działają. Nice! Patrzcie na ten kolor! Świetnie wyszło! Spróbuję, czy dobre. Odświeżające! Muszę przyznać, że to było sprytne. Co by tu zrobić? Nie mam pomysłu. O, racja, mam kasę. To wystarczy. Powinno być okej. Aha. Bonjour! Potrzebujesz artysty? O, jeszcze nie. Namaluj mi coś. Ach tak, rozumiem. Stworzę dla ciebie arcydzieło. Plastyka jest taka nudna. Dzieło ukończone. Voila! Co? Co to jest? Fuj, okropne. Proszę to zabrać. Nie podoba ci się? Nie masz za grosz smaku. Och, nie znoszę artystów. Hej! O, no dobra. Śmiało, narysuj mi coś. Dobrze. Podobno jestem najlepszy w klasie. Lubię kredki, a najbardziej lubię kolorować. Okej, już. Co to ma być? Dom i chmurki? Nie, to nie wystarczy. Och, nie płacz. To znaczy, muszę coś szybko wymyślić. O, patrz, lizaczek. Ha? Co to jest? Lizak? Co? Psst, niżej. O, kasa. No jasne, proszę bardzo. Idź już, spadaj stąd. Następny. Ha? O rety, ale smród. No cóż, pokażę, co nabazgrałem. Proszę. O rany! Wow, jest genialny! Proszę pan o pieniądze. Ta jest. Dzięki, szefowo. Cudownie! Hej, Liam, patrz, co namalowałam! O, spoko, ładny, ale ja do tworzenia używam lodów. Hej! Powinieneś patrzeć na mnie, a nie na swoje dzieło. O, impreza w penthouse'ie i będzie tam Millie Bobby Brown. Ach, okej, muszę pomyśleć, co ubrać. Zobaczmy. O tak, ta sukienka jest idealna. Wyglądam obłędnie. A może nie? Przymierzmy coś innego. Krótka różowa sukienka. Chociaż róż jest już niemodny. Coś innego. Może coś bardziej wygodnego? Uwielbiam złote trampki. O nie, za mało eleganckie. Czerwona sukienka zawsze pasuje. Och, zaraz, wiem co robić. Muszę wykonać telefon. Nic mi się nie podoba, więc kupię coś nowego. Nie. O, bluza z kapturem za 5000. Biorę. O, już jest, ale się cieszę. I otworzę to. O rany, dokładnie taka jak chciałam. Muszę ją przymierzyć. Tak, pasuje jak ulał. A te leginsy są fantastyczne. Nałożę okulary i jestem gotowa na imprezę. Nadchodzę!
Wow! Nie wierzę, że to przyszło pocztą! Zaproszenie na jakąś imprezę! Raczej nie mogę w tym iść, za dużo dziur. O, mojej ładnej koszulki też nie włożę, też ma dziury. Co jest w tym kartonie od taty? Może jest tu coś, co mogę włożyć? Hej, patrzcie! Dżinsy! I nie mają dziur! Ciekawe, co jeszcze tu znajdę. Ochyda! Dał mi swoje stare bokserki? Fuj! O! Obczajcie to! Żółta bluza z kapturem! Przymierzę ją. Okej, nieźle leży. Zaraz, nie, jest za duża. Patrzcie, jaka jest długa! Prawie sięga mi do kolan. I co teraz? No tak, bokserki! Przecież mają gumę. Jest w całkiem niezłym stanie. Wiecie co? Chyba mam pomysł. Okej, wyjąłem z bokserek całą gumę. Owinę ją sobie wokół pasa i zwiążę. Okej, węzeł wygląda na mocny. Przesunę go do tyłu. Teraz wystarczy, że wywinę bluzę w ten sposób. Okej, całkiem nieźle. A wy co byście włożyli na imprezę w penthousie? Nie zapomnijcie podzielić się tym filmikiem ze znajomymi i zasubskrybujcie nasz kanał, żeby zawsze być na bieżąco.